Oh. Dobra. Słychać mnie? Nie wiem. Dzisiaj sobie gramy w Duda. <laughs> Na rowerku jedzie. Dobra. To multiplayer. Jakby co, to się tak nie nazywam. Będę no takim gościem. Oczywiście snajperka. Big Boom. To co wystarczyło napisać pistolet po angielsku i byś miał pistolet. A masz. Chciałem napisać Big Boom. Ale się najwyraźniej nie da. Trzeba idealnie w krzyżyk kliknąć. Dobra. Robię swój serwer, bo jak na kogoś dołączę, to już będą mieli po 60 killi. Ogólnie w Dudę na multiplayerze nie jestem zbyt dobry. Czasami mi się zdarzyło pierwsze miejsce. No w sumie dobry jestem, ale i czasami mam aż pierwsze miejsce, więc... Z czego ty walisz? O nie, gość ma Uzi. Jeżeli gość ma Uzi, to... O nie. Shotguna ktoś ma, nie. Świetnie. Już słyszę, o. Jest jakiś typo. O, chodź tu. A masz. W dupa.
Gdzie są jakieś typy? Się pytam. Ale heada dostał. Widziałem kogoś za domkiem. Kurde, nawalają mnie. Jeszcze ten tu. Już odczepcie się ode mnie. Dobra. Chciałem tylko pokazać tą gierkę multiplayera, bo dodali. Jeszcze w styczniu tego roku nie było multiplayera, więc dodali to całkiem niedawno. W sumie nie wiem kiedy, ale na pewno w tym roku. W sejfie zawsze ktoś siedzi. To jest moja ulubiona kampa na snajpę. Ale ogólnie wolę to okienko. Tak właśnie wygląda duża mapa. Tu nie przeszkadzaj mi opowiadać. O tu jest bank. Jak chcecie grać z kolegą, to tam, tu na środku, gdzie mi teraz killa pokazuje, ile czasu zostało, to jest kod i można tam wpisać. Jak ja robiłem serwer, tam można było zrobić serwer i wpisać kod. Więc się wpisuje start i to tyle. I powiem wam, że łapa jest dosyć mocna. Proszę. Czemu 49? <laughs> Kurde, może źle to robiłem, bo kiedyś, może nadal tak jest, tylko nie wiem, zabierała 98. Kto we mnie nawala? No? Tu są pokampieni jacyś. A ten! Nie, ten. A to ja już nie wiem.
I na końcu jest taka fajna muzyczka. Tyn, tyn, tyn. Ty, ten ma snajpera. Ale dostał. Ale dostał hita. Ale dostał hita. Kurde. Nie no, wyprzedzili mnie. Jakby jakiś typ się teleportował, to pewnie się odradza. Kurde, jak mnie od tyłu wziął. Kurde, w zadupiu jestem. Dajcie mi jakiegoś gościa. No, na przykład tego. Aż co jest? A stąd. Ja lubię ten koksić ze snajperką, ale dzisiaj mi to zbytnio nie idzie. To będzie mój lód. Ale go zdjąłem. <laughs> Z granata go zdjąłem. Snajperka jest dobra na blisko i na daleko. Powiem tyle.
Minuta. On chodzi tu z tą dziwną bronią i tak koksi? Toż to jest niemożliwe. Kurde, to ten zlagowany. O. Pff. Czasami są tacy zlagowani typy, jak się w nich strzela, to oni nie giną. Dobra, easy win. Taka muzyczka. Ja chciałem tylko pokazać, więc to by było na tyle. W sklepie Play wpisać Dude Theft Wars. Wyskoczy, no to na razie.